Cześć, z tej strony Ewelina Trenerka, shapefitterka, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj temat bardziej wyprawkowy. Podzieliłam ten temat na dwie części, takie bardziej ciuchowe rzeczy i takie firmy, które chciałabym też dla Was polecić właśnie w tych kategoriach. A druga kategoria to będą bardziej akcesoria, czyli między innymi łóżeczko, dostawka i tak dalej, bo myślę, że taki podział będzie dla nas bardziej klarowny. Jeżeli oczywiście jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie zasubskrybuj, zaznacz dzwoneczek, a będziesz miała powiadomienia. Także nie przedłużając, zaczynamy. Zaczniemy od marki Puffy, która jak dla mnie w tym momencie jest zbawienna, dlatego że tak, tutaj mamy ogólnie prześcieradełko, które możemy wykorzystać do gondoli. Ono jest organiczne, jeżeli chodzi o materiał, o to, jak maleństwo będzie leżeć w łóżeczku i jak będzie to wygodne, na pewno to się sprawdzi, no bo jak wiecie, materiał organiczny jest wytwarzany naturalnie, więc naprawdę szczerze polecam. Do tego mamy również otulacz bambusowy i tak jak wspomniałam wcześniej, a propos prześcieradełka, tak tutaj oczywiście wszystko to, co bambusowe, jest tak samo cudowne w dotyku i jest to przede wszystkim oddychający materiał, więc na pewno nasze maleństwo będzie otulone właśnie w to cudo. Do tego oczywiście dorzuciłabym też pieluszki. Ja co prawda pieluszki tetrowe dostałam w prezencie. One są bodajże z Rossmanna, jak się nie mylę, kupione w Niemczech. Tak mi się wydaje, pewności nie mam, ale pamiętajcie, że no, pieluszki tetrowe jednak są potrzebne w momencie, kiedy maluszek gdzieś tam po karmieniu jest do odbicia, więc wtedy jak najbardziej one służą. Ja na tę chwilę mam 3, oczywiście powiększę to <laughs> o kolejne co najmniej 10. Na pewno będę chciała też te pieluszki tetrowe w różnych rozmiarach. Te są duże, to Wam pokażę. One są ogólnie większe, nie wiem, czy to jest 60 na 60. I do tego na pewno dokupię takie mniejsze, bo wiem, że one też bardzo ułatwiają życie, a po drugie mniejsze pieluszki też są bardziej praktyczne, bo są mniejsze, jak się ubrudzą do prania, a jak ubrudzimy taką większą, no to jednak jest potem większy problem i częściej trzeba po prostu prać. Jeżeli chodzi o kosmetyki dla maleństwa, mam to szczęście, że jedna ciocia kupiła dla maleństwa właśnie kosmetyki i bardzo mnie cieszy, że właśnie one są z Baby Dream, bo jest to fajna marka dostępna właśnie w Rossmannie.
Tutaj w składzie wszystko to co naturalne, a z tego co wiem, to są właśnie z aloesem i alantoiną, także serio polecam Baby Dream. Ja też jak będę tworzyć dla Was filmik z torbą do porodu, to pokażę Wam też maść, która jest właśnie z Baby Dream na brodawki, która na pewno wielu mamom pomoże w momencie, kiedy jednak gdzieś tam będzie sytuacja, że będą krwawić bądź będą boleć, to na pewno ta maść pomoże. Co więcej, stosując tę maść, to oczywiście można nadal karmić maluszka. W tym zestawie mamy oczywiście tak, oliwkę. Ja tutaj mam razy dwa. Jedna część pójdzie zapewne koło łyżeczkę, żeby mieć wszystko pod ręką. Tu mamy oczywiście do kąpieli płyny, tu mamy puder, więc super. No i oczywiście też dostaliśmy dwa smoczki dla małej. Jeżeli chodzi o właśnie między innymi kosmetyki dla maleństwa, to na pewno będę używać z Baby Dream. No dobra, także już powiedziałam Wam między innymi o otulaczach, które możecie właśnie dostać na stronie marki Puffy, jak i też pieluszki zdrowie. Tam jest naprawdę ogromny asortyment, jest to polska firma i wszystko jest albo bambusowe, albo muślinowe, albo organiczne, więc naprawdę warto. Teraz przejdziemy sobie do ciuszków. <laughs> Oczywiście mamy popakowane teraz woreczki strunowe, z tego względu, że zabieram je ze sobą do torby. O tym będę mówić też szerzej w filmie właśnie, kiedy będę pakować swoją torbę. I teraz tak, jakie firmy ogólnie polecam i na co zwracam uwagę w tym momencie. Przede wszystkim pokażę Wam może body z długim rękawkiem. Body z długim rękawkiem i zestaw do wyjścia dla maleństwa kupowałam w H&M-ie, więc uważam, że tam akurat fajne, jakościowe są rzeczy dla maleństwa. Wszystko jest w 100% bawełną. Ja <laughs> osobiście, mimo tego, że miałam do czynienia z małymi dziećmi, bo jednak moje siostry też mają małe dzieci, skupiałam się na tym, aby kupić body, które są właśnie zapinane tutaj z boku, czyli kopertowo. O, brakowało mi tego słowa, kopertowo. Z tego względu, że nie chcę się stresować tym, aby ubierać dzieciątko przez główkę. Czyli jak tutaj nie ma tego zapięcia, są te body takie zwykłe, całe, tylko ubierane przez główkę, chociaż wiem, że niektóre się na tyle naciągają, że można też maleństwo ubrać od dołu. Ale wolałam dmuchać na zimne, mieć ten spokój <laughs> ducha i kupiłam wszystkie kopertowe. To są właśnie z długim rękawkiem, to jest H&M i myślę, że to był super wybór. Dla tatusia zostawiam w domu. Nie biorę tego ze sobą, stwierdziłam, że to jest niepotrzebne, tym bardziej, że tatuś zawsze przyjeżdża do szpitala. Spakowałam też właśnie do woreczka strunowego cały zestaw i tutaj są niedrapki, skarpetki, gdyby były potrzebne.
To jest takie malusie, że się mega rozczulam. I też cały zestaw jest z H&M-u, który uważam, że jest przecudowny. I w zestawie mamy leginsy. To jest rozmiar 58. Tak, chyba 58 brałam. Nie brałam większego na pewno. Chociaż wiem, że niektórzy zalecają. 56, przepraszam. 56, jest to rozmiar 56. Mamy leginsy. Jest przesłodkie po prostu. Mamy leginsy, mamy czapeczkę do wyjścia i oczywiście body, to jest z długim rękawkiem, też kopertowe, także wszystko w rozmiarze 56. H&M, ale znalazłam jeszcze super, uważam, firmę. Powiem Wam szczerze, że wydaje mi się, że oni chyba szyją też właśnie w Polsce, chociaż nie jestem pewna, ale szukałam wszędzie body kopertowe z krótkim rękawkiem. I znalazłam. <laughs> Znalazłam i powiem Wam szczerze, że nie było to łatwe, ale jest strona Wyprawkowo, to nie jest żadna reklama. Ja po prostu jestem w szoku, że jakościowo śmiało porównałabym do H&M-u, jeżeli chodzi o rzeczy. Też jest właśnie na zakładkę, czyli kopertowe, co dla mnie, tak jak wspomniałam, jest super. Jedno body kosztowało chyba 13 albo 15 zł. Wiem, że jeszcze była promocja. Ogólnie sklep Wyprawkowo ma naprawdę świetne te rzeczy. Ja je kupiłam pierwszy raz i byłam ciekawa w ogóle tej jakości. Też bawełna oczywiście, więc o nic nie trzeba się martwić. I tam też znajdziecie super zestawy dla maleństwa, jeżeli chodzi właśnie o body i o spodnie, takie leginsy, nawet do 25 do 30 zł. I ja uważam, że to jest fenomenalna cena, więc szczerze, szczerze Wam polecam. Teraz pokażę Wam, jak zagospodarowałam swoją komodę z rzeczami dla maleństwa i też zdradzę Wam, skąd mam pewne organizery. A mówię o tych organizerach, <laughs> powiem Wam, że uratowało mi życie. Zresztą teraz sami widzicie, jak to wygląda w komodzie. Wszystko wygląda, jakby było idealnie wymierzone. To są organizery z Ikei oczywiście. Kupione za 17,99 bodajże, jeden zestaw. W zestawie jest 6 sztuk, po dwie sztuki różnych rozmiarów. Zapina się to na zameczek. To jest akurat najmniejszy rozmiar. Do tego daję skarpetki bądź czapeczki i to też się fajnie sprawdza. A pozostałe mają większe rozmiary, to już zobaczycie właśnie w szufladzie, jak to się prezentuje. Szczerze ratuje to życie, bo bardzo fajnie można sobie uporządkować rzeczy. Ja to porządkowałam na takiej zasadzie, że właśnie body z długim rękawkiem, body z krótkim rękawkiem, wszystko dawałam osobno. Rozmiary mam w komodzie od 56 do 68, więc też super sprawa.
Natomiast jeżeli chodzi o takie już większe rzeczy, albo sukieneczki czy pajacyki, no to to już wieszałam na wieszaczki, które znalazłam w Pepco. No i sukieneczki oczywiście też są powieszone w szafie. Oczywiście też nie obeszłoby się bez kocyków. Te akurat dostaliśmy w prezencie. Też otulacz tutaj jest fajny, więc też super. To się na pewno przyda do wózka albo jak trzeba będzie mało nosić. W planach jeszcze mam do zakupienia chustę kółkową. Jeżeli ją znajdę, to na pewno powiem Wam w kolejnym filmie, bo myślę, że warto. Kocyki, nie kocyki, takie rzeczy to też w Pepco można w fajnych cenach wyrwać. Z takich gadżetów mam jeszcze jedną rzecz, którą chcę Wam pokazać. Poczekajcie chwilkę. Jest to ogromna poduszka i teraz tak. Ta poduszka ma trzy funkcje. Może być poduszką do karmienia w momencie, kiedy rozwiążemy sobie tutaj te dwa listki. W ogóle też jest mega designerska. Kiedy rozwiążemy te dwa listki, to ona właśnie może służyć nam jako właśnie poduszka do karmienia, którą sobie układamy tutaj w ten sposób. Oczywiście trzeba mieć lepsze krzesło niż ja teraz. Może być też poduszką do spania. Też rewelacja i mega, mega ułatwia mi <laughs> życie w nocy. Jest też od marki Puffy. I trzecia funkcja. W momencie, kiedy zawiążemy sobie te dwa końce i nałożymy sobie prześcieradełko na tą poduszkę, to możemy ulokować tutaj naszego maluszka. Jest do tego prześcieradło, teraz tego nie będę ubierać, bo to mi trochę czasu zabierze, ale jest prześcieradełko, które sobie nakładamy i maleństwo po prostu sobie tutaj leży w tej dziurce, tylko na tym jest po prostu prześcieradło, więc ono tam nie wpada, tylko sobie swobodnie właśnie leży. Rewelacja! <laughs> Już pomijając fakt, że tak samo jest to organiczne i mega, mega przyjemne. Więc to jest taki must have i myślę, że ta poduszka pojedzie ze mną do szpitala, bo szczerze powiem Wam, że nie wyobrażam sobie życia bez poduszki do spania. No, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o temat wyprawkowy. Mega się cieszę, że byłaś tutaj razem ze mną. Jeżeli Ty masz jakieś sugestie, to oczywiście pisz w komentarzu, będzie mi bardzo miło. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału. No i oczywiście wpadajcie na mój Instagram, na mojego TikToka. Tam czasem takie zabawne filmiki też się pojawiają i mam nadzieję, że widzimy się na kolejnym filmie, gdzie pakuję torbę do porodu. Także ściskam Was, całuję, do zobaczenia, cześć!